Proszę Państwa, znajdujemy się na nowo budowanej ścieżce rowerowej. Dzisiaj właśnie przetestowałam tą ścieżkę i przejechałam się do miejsca, gdzie mamy połączenie ścieżki gminy Dobra ze ścieżką miasta Szczecin. Mimo że jest to plac budowy, proszę Państwa, zaznaczam, cały czas jest to plac budowy, ścieżka cieszy się ogromnym powodzeniem. Jeżdżą po niej rowerzyści, matki z dziećmi, na rolkach, spacerują piesi. Ale co jest najważniejsze? Najważniejsze, że jest to bezpieczna ścieżka i po tej ścieżce właśnie mogą jeździć dzieci, spacerować rodzice z dziećmi. Są bezpieczni i wiedzą, że nic im się nie stanie. Ścieżka ta została wybudowana w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Jest to właśnie przykład i dowód na to, jak samorządy potrafią ze sobą współpracować i wspólne inwestycje zaplanować po to, żeby można było z jednego miasta, z jednej gminy przemieścić się właśnie rowerem bezpiecznie do drugiej gminy. Niebawem również rozpocznie się budowa nawierzchni, a to jest z kolei współpraca, dowód współpracy ze starostwem powiatowym. Cieszę się, że udało się i będzie można kompleksowo zakończyć zarówno ścieżkę, jak i drogę i oddać do użytku już niebawem drogę i ścieżkę rowerową. Życzę Państwu, żeby ta ścieżka była bardzo użytkowana, żebyście mogli po niej bezpiecznie jeździć, ale oczywiście musimy jeszcze trochę poczekać na oddanie jej do użytku.